Yeah. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. I'm feeling sexual.
I weź tu się w ogóle skup, człowieku. Profesjonaliści nagrywają takimi samymi kamerami, tylko ja mam obiektyw 100 tysięcy euro tańszy. <laughs> To jest wielka kuchnia, której używali do robienia tych bananów, ziemniaków i mięska kurczaka i tuńczyka i rozdają za darmo, no bo to taka inwestycja tych, które są tymi księżnymi, czy jak tam, które dzisiaj będą rywalizować między sobą, inwestują w ten sposób. Więc zainwestowały, rozdając jedzenie, żeby zachęcić ludzi. Uciekam naprzód, żeby móc zdjęcia porobić.
O te tupuna. Ka uru mai e riva te mōai. Taea mai koe.
Ile roboty to. Muszę przyznać, że to słońce bardzo męczy, bo cały czas wali tak jak u nas w południe czy o 14 w wakacje. I dzień jest strasznie długi, bo wschód słońca jest chyba o 7:30, a zachód o 22:00? Coś takiego, no bo jest teraz 8, 17. No i 17 i słońce wali pełną, pełną gębą. Nowa stylizacja od Hansa Wadera i Huberta Bombondera, czyli malowidło rapanujskie i kroksy z Lidla. Patrz, jaka mądra konstrukcja z nakrętek do picia. Stripteaserzy też już przyjechali. Jest tylko jeden problem. Chyba mnie choroba bierze. Ale jeszcze do wieczora się okaże, no. Ale już nie mam siły nawet tej kamery trzymać. Ale nagram dla moich fanów. Śmieszne jak ci ten na YouTubach te blogery, vlogery właśnie tak tam gadają. Dla was, fani, zrobię wszystko.
Przyznam, że klimat imprezy zajebisty. Jeszcze jak muzyka jest głośno i wszyscy śpiewają. Gościu ma 15 GoPro piątek nowych na statywie.
Jestem tu już 8 godzinę w mieście, przeszliśmy 500 metrów. No jeszcze ze 3 godziny będziemy szli, bo jeszcze tutaj w prawo zostało kawałek. Oni teraz tam są. No ale ogólnie fajny klimat. W Kenii, nawet w takim dzikim kraju, czy na jakimś Zanzibarze takich rzeczy nie doświadczyłem. A tutaj tak, no. Spotkałem po drodze kilka osób, między innymi Czechów, którzy robią film dokumentalny, w przyszłym roku wyjdzie. Gabriela, który pierwszą noc mnie nocował. Ze złamaną nogą. Dobra, szybka przerwa. Trzeba baterię zmienić. Miałem 3 ze sobą, już 3 padły. I kurtkę wziąłem, znaczy kurtkę, bluzę, bo wieje. Tutaj jest super gorąco, ale wieje strasznie. No i to troszkę przeszkadza. Ale od parady do domu mam jakieś 4-5 minut. A z racji, że oni tak wolno idą, to jeszcze zdążę na finał. Baterie naładowane, wróciłem do nagrywania. Słyszycie ich? Już słychać bębny, także zdążyłem. Byłem w domu pół godziny, a oni przeszli ze 200-300 metrów. Tu widzę jakiś festyn jest jeszcze na końcu. No bo oni są tu po lewej. A tutaj jakaś scena duża. Ciekawe, co tu się dzieje. Ten Moai za to na sztucznej nawierzchni, na sztucznej podstawie pilnuje terenu, gdzie jest impreza. Jestem pod wrażeniem. Przecież to trwa od 13. A jest 23. I ci ludzie, co tańczą, to nie wiem. Bez ćpania nie widzę tego.
I tym miłym akcentem kończymy kolejny dzień na wyspie. Już drugi. Jeszcze 33.